Każdy dzień naszego życia jest inny. Grozi nam jednak niebezpieczeństwo bycia nieuważnym, co sprawia, że nie dostrzegamy różnic, a każdy kolejny dzień wydaje nam się podobny do poprzedniego. Serce Jezusa zostało na krzyżu otwarte dla wszystkich. Każdy może czerpać z Jego hojności. Hojność wymaga jednak uważności. Wymaga wzywania Boga. Dlatego powinniśmy nie ustawać w proszeniu, wzywaniu i zwracaniu się do Jego boskiego serca. Ci, którzy Go wzywają, nie robią nic innego, jak tylko otwierają oczy i dostrzegają hojne dary, które otrzymujemy od Boga każdego dnia. Jak samo Pismo Święte mówi, proście, a będzie wam dane. Zapewne łatwiej jest wzywać i prosić, trudniej jednak dawać i być hojnym dla innych. Serce hojne dla wszystkich, którzy wzywają, powinien mieć każdy z nas. Niezależnie od tego, czy jesteśmy bogaci, czy biedni, przeżywający smutek, czy wesele. Jezus ma serce hojne zawsze i w każdej sytuacji. Po uroczystości Najświętszego Serca Pana Jezusa, a w dniu wspomnienia Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny, wpatrując się w te święte serca, nie zapominajmy być hojnymi dla tych, którzy i nas proszą i wzywają.